Styczeń to zawsze okres, w którym najwięksi producenci telewizorów informują świat, jak będzie wyglądała ich oferta na dany rok, wykorzystując do tego jedno z najważniejszych wydarzeń w kalendarzu technologicznych imprez, czyli CES 2022, choć oczywiście nie jest to regułą. Zapowiedziany sprzęt pojawia się w sklepach dopiero po kilku miesiącach, ale ponieważ telewizor to zazwyczaj sprzęt kupowany na lata, to wiele osób myślących na początku roku o wymianie swojego wyświetlacza zaczyna się zastanawiać, czy kupować to, co jest już w sklepie i to najczęściej już na wyprzedaży, czy też może poczekać na gorące nowości. Prześwietlamy więc, co już wiadomo o ofercie telewizorów wiodących producentów na 2022 rok i podpowiadamy Wam, czy jest na co czekać. Zapraszam do oglądania. A zaczynamy od Samsunga. Miał on bowiem największe stoisko na targach CES 2022 i zaprezentował do tej pory najwięcej telewizorowych nowości. Pierwsza zauważalna zmiana w ofercie telewizorów Samsunga to literka B zamiast A w oznaczeniach modeli. Niemal pewny jest debiut modeli QN900B i QN800B, czyli topowych telewizorów Neo QLED 8K z podświetleniem mini LED. Telewizory Samsunga w 2022 roku dzielą się też na kilka serii różniących się od siebie rodzajem podświetlenia. Dochodzą też serie telewizorów i projektorów lifestyle'owych i to właśnie one doczekały się największych zmian w tym roku. Tegoroczne warianty modeli The Frame, The Serif oraz The Zero będą wyposażone w specjalną matową matrycę, która sprawia, że ich ekrany jeszcze bardziej przypominają płótno obrazu, bo praktycznie wcale nie odbijają światła słonecznego oraz lamp, przez co wyglądają bardziej naturalnie. Model The Serif z dużą designerską ramą teraz będzie dostępny również w 65-calowej wersji, a do The Frame w wariantach od 43 do 65 cali będzie można dokupić uchwyt ścienny, który w zautomatyzowany sposób przekręcał będzie telewizor o 90 stopni. Kiedy nie będziemy z niego korzystać, to będzie można cieszyć się wyświetlanym na nim pionowym dziełem sztuki, a kiedy rozpoczniemy seans filmowy, to ekran obróci się do standardowego formatu 16:9. Ponadto lifestyle'owe ekrany Samsunga to The Terrace, czyli telewizor do ogrodu o poprawionych parametrach i zamknięty w obudowie odpornej na warunki atmosferyczne, a także projektory The Premier, czy też zupełna nowość, czyli The Freestyle, mobilny projektor Full HD z pełnym Smart TV Tizen i z opcją podłączania do powerbanka albo z adapterem na żarówkę i możliwością zamontowania w lampie, czy też w systemie szynoprzewodów. Sami przyznacie, nowości jest całkiem sporo i pojawia się pytanie, kupować czy też czekać. Na szczegółową specyfikację techniczną poszczególnych modeli, czy też ceny musimy jeszcze trochę zaczekać, ale już teraz możemy ocenić, które z nowości są najbardziej interesujące. Jeśli chodzi o telewizory podstawowe i klasy średniej, to nowości powinny być kosmetyczne i głównie związany z funkcjonowaniem nowej wersji Smart TV Tizen, która jest znacznie bardziej rozbudowana i otrzymała aplikacje pozwalające na dostęp do Google Stadia czy też GeForce Now. Jeśli nie kręci Was granie w chmurze, to spokojnie możecie zdecydować się na tegoroczne modele. Także w przypadku ekranów Neo QLED warto już teraz polować na dobre ceny zeszłorocznych udanych modeli, zwłaszcza na QN91A, bo nowe na pewno będą dużo droższe, a skok jakościowy raczej nie będzie aż tak wielki. Także design nie uległ większym zmianom, więc to, na co warto czekać, to przede wszystkim nowe telewizory lifestyle'owe, czyli odświeżony D-Frame, czy też ciekawostka w postaci mobilnego projektora, który może być drugim telewizorem w naszym domu. Linki do aktualnych cen polecanych przez nas Samsungów z zeszłorocznego line-upu znajdziecie oczywiście pod materiałem. LG to gracz numer 2 na globalnym i lokalnym rynku telewizorów. Producent zapowiedział nową generację matryc OLED o nazwie OLED EX, które mają być jeszcze jaśniejsze i bardziej dopracowane. Co istotne, jaśniejszy panel znajdzie się już w serii C, a nie jak w ubiegłym roku tylko w serii G. W tym roku telewizory OLED od LG to serie A2, B2, C2, G2 i Z2. A2 to model 60 Hz, Z2 to ekran 8K. Seria G2 będzie dostępna nawet w wariancie 97-calowym, ale cena takiego telewizora nie jest jeszcze znana, na pewno nie będzie niska. Natomiast w ramach serii C2 pojawi się też wariant 42-calowy. Mamy więc i mniejsze, i większe telewizory OLED i w praktyce jest to kluczowa zmiana w ofercie telewizorów LG na rok 2022. Na razie mniej wiemy o ekranach LCD IPS oferowanych przez tego producenta, z pewnością doczekają się one zmian stylistycznych i dalszych ulepszeń. Wiadomo, że ekranów QNED, czyli połączenia kropek kwantowych z matrycami LG, będzie więcej. W tym roku pojawią się również telewizory QNED bez podświetlenia mini LED, można więc oczekiwać tańszych modeli tej firmy z szeroką paletą kolorów. Zanim jednak wszystkie te nowe telewizory będą oferowane w takich cenach jak te obecnie dostępne, trochę wody w Wiśle jeszcze upłynie, zdecydowanie więc warto polować na dalsze przeceny ubiegłorocznych modeli, zwłaszcza jeśli korzystacie z telewizora w typowo kinowy sposób, czyli w niezbyt jasnym pomieszczeniu. No bo choć nowe ekrany OLED powinny być bardziej uniwersalne, a nowy model C2 zapewne będzie jeszcze lepszy od poprzednika, to jednak do tego debiutu rynkowego zostało nam jeszcze kilka miesięcy, a różnice w praktyce będzie można docenić jedynie w bardzo ściśle określonych warunkach, np. w jasno oświetlonych pomieszczeniach. Za to na pewno mają na co czekać osoby szukające bardzo dużych lub małych ekranów OLED, także tych służących za monitor komputera bądź konsoli. Trzeba mieć jednak świadomość, że po pierwsze nie będzie to tania zabawa, a po drugie taki 42-calowy ekran OLED wcale nie musi być na starcie tańszy od obecnych już na rynku telewizorów 55-calowych.
Japończycy z Sony zaskakują w tym roku, a może raczej są konsekwentni w swym dążeniu do perfekcji, bez przywiązywania się na stałe do konkretnej technologii. W 2022 roku telewizory Sony zostaną oznaczone literą K na końcu i wśród nich będą ekrany z podświetleniem mini led, telewizor z matrycą QD oled, a także 42 i 48-calowe telewizory oled dla graczy oparte na matrycy LG. W ofercie nie zabraknie również nieco bardziej przystępnych telewizorów oled. W line-upie nie zabraknie również następcy telewizora X90J, czyli telewizora LCD z wielostrefowym tylnym podświetleniem LED. Dostępny będzie również podstawowy ekran 120 Hz z HDMI 2.1 i podświetleniem krawędziowym, a także najtańszy model LCD z matrycą 60 Hz, czyli X80K. Ewidentnie dominują tu urządzenia z półki średnio wyższej i ekrany premium. Jeśli ktoś szuka wysokiej jakości obrazu niezależnie od technologii, to w ofercie Sony je znajdzie. Tutaj jednak modele oled to opcja dla mniejszych przekątnych, natomiast LCD, w tym ekrany z podświetleniem mini led, to rozwiązanie głównie dla przekątnych 75 cali i 85 cali. Ciekawą nowością w telewizorach Sony na rok 2022 jest opcjonalna, ale też dodawana do niektórych high-endowych modeli kamera, która służy zarówno do wideorozmów i sterowania gestami, jak i lepszego dostosowania obrazu do otoczenia, czy na przykład ostrzegania, że znajdujemy się za blisko telewizora. Zmianie uległ również pilot, który został pozbawiony klawiszy numerycznych i jest teraz mniejszy oraz czytelniejszy. W modelach flagowych pilot ma też podświetlenie działające na żyroskop. Pilota będziemy również mogli znaleźć za pomocą komendy Hey Google. Czy kupować, czy czekać? No cóż, jeśli szukacie dobrego telewizora w rozsądnej cenie, to warto kupić już teraz X90J. Linki do aktualnych ofert na ten model pod tym materiałem. Warto też polować na przeceny modeli oled i flagowych LCD z zeszłego roku. Jeśli zależy Wam na wysokiej jakości obrazu, a nie musicie mieć najnowszych wodotrysków, i to cena jest istotnym parametrem zakupowym. Jeśli jednak chcecie zaczekać, to warto zaczekać na modele high-endowe, czyli najbardziej referencyjne Z9K i X95K. Oba zapowiadają się wręcz wyśmienicie. Obawiamy się jednak, że QD oled A90K może pojawić się dopiero w drugiej połowie tego roku. Panasonic na razie nie zdradził zbyt wiele o swojej tegorocznej gamie produktowej. Niestety wszystko wskazuje na to, że dostępność w Polsce tych telewizorów będzie raczej bardziej ograniczona, a oferta i tak dość uboga poza dwoma flagowymi modelami będzie mało atrakcyjna. Sztandarowym produktem Panasonica w tym roku ma być LZ2000, który dostał jeszcze lepsze głośniki, poprawiony panel oled, specjalnie podkręcony na zlecenie ekspertów z Japonii i Hollywood, oraz ulepszone parametry dla graczy, w tym sprawniejsze działanie technologii VRR, czy też mniejszy input lag w każdej rozdzielczości. Niestety jednocześnie telewizory Panasonica pozostają w swoim systemie Smart TV, który w Polsce nie oferuje zbyt wielu aplikacji VOD, no i nie wspiera też AirPlay 2 czy Google Chromecast. Wysoka jakość obrazu to zdecydowany atut LZ2000, jak i jego poprzednika JZ2000 i oba modele warto rozważać teraz i w przyszłości, jeśli korzystamy z zewnętrznych urządzeń dostarczających nam sygnał wideo i zupełnie nie interesują nas funkcje smart w telewizorze.
Chiński producent TCL nie zwalnia tempa. Potentat w świecie RTV na targach CES starał się podkreślić swoją innowacyjność, prezentując m.in. ultrasmukły telewizor mini LED, na razie w wersji koncepcyjnej, czy też swój ekran micro LED. Jednak przede wszystkim przedstawił całą gamę następców swoich zeszłorocznych modeli. Właściwie każda seria, która jest obecnie w sprzedaży, została odświeżona. Telewizory będą atrakcyjniej wykonane i wygląda na to, że ich oprogramowanie będzie działało sprawniej. W ofercie nie zabraknie przystępnych cenowo modeli QLED z szeroką paletą kolorów, no i wreszcie też ekranów mini LED. Czy warto czekać na nowości od TCL? No cóż, zapowiadają się one bardzo dobrze i mocno odświeżą ofertę tego producenta, jednak to wciąż marka, która wybierana jest w pierwszej kolejności z racji na stosunek ceny do jakości, dlatego wydaje się, że w pierwszej kolejności warto zwracać uwagę na dobre promocje na aktualne modele. Zwłaszcza na model C728, który jest jednym z najtańszych telewizorów QLED 120 Hz z HDMI 2.1 i dzięki tym cechom stanowi on ciekawą propozycję dla graczy. Linki znajdziecie oczywiście poniżej. Philips póki co pokazał tylko telewizory w technologii OLED, a dokładniej mówiąc mamy do czynienia z panelami OLED EX, które zostały zaprezentowane właśnie podczas tegorocznych targów CES. W porównaniu do standardowych matryc oferują one o 30% wyższą jasność. Dwie premierowe serie, czyli OLED 807 i OLED 707 zaoferują użytkownikom wsparcie dla technologii IMAX Enhanced. Ponadto możemy liczyć na prezentację całego wachlarza trybów HDR, czyli Dolby Vision, HLG, HDR10, HDR10+ i HDR10+ Adaptive. W zestawie portów nie zabraknie HDMI 2.1 z obsługą technologii VRR, nie brak także oficjalnej kompatybilności z AMD FreeSync Premium oraz Nvidia G-Sync. Philips celuje więc w rynek graczy. Skorzystają oni również z Game Bar, czyli specjalnego zestawu ustawień telewizora wykorzystywanych pod kątem gamingu właśnie. Obie serie telewizorów skorzystają z szóstej generacji procesora obrazu P5. Ma on bardziej wiernie odtwarzać kolorystykę wyświetlanych scen. Poprawie ulegnie również technologia AI Autofilm. Za odtwarzanie audio odpowiadać będzie zestaw głośników w układzie 2.1 o mocy 70 W z obsługą Dolby Atmos. Całość zaś będzie pracować pod kontrolą systemu Android. Nowe OLEDy Philipsa w sklepach mają pojawić się w pierwszej połowie tego roku. Seria OLED 707 zaoferuje trzy rozmiary matryc, czyli 48, 55 i 65 cali, natomiast wyższa seria 807 dodatkowo będzie zawierać wariant o przekątnej 77 cali. Jeśli chodzi o telewizory innych producentów, no cóż, na CES prezentowano również telewizory Hisense, ale była to oferta tylko i wyłącznie na rynek amerykański, natomiast nowe modele na rynek europejski poznamy w kolejnych miesiącach. Ofertę o telewizory QLED poszerza turecki Vestel, czyli właściciel takich marek jak JVC, Toshiba czy też Hitachi, a Sharp z kolei zaprezentował nowe telewizory jesienią i właśnie trafiają one do sprzedaży, w tym również tanie ekrany z Android TV Także w nietypowych rozmiarach takich jak 70 cali. Na rynek jesienią zeszłego roku powróciła również luksusowa marka Loewe i ofercie tego producenta również będziemy się pewnie w tym roku przyglądać. Oczywiście nie spoczywamy na laurach w kwestii naszych poradników telewizorowych. Na przestrzeni najbliższych miesięcy możecie spodziewać się naszych porad dotyczących konkretnych modeli w danym przedziale cenowym, bądź też w danym rozmiarze, bądź też w danej technologii. Śledźcie nasz kanał, jeśli chcecie być na bieżąco w tym temacie, a ja Wam dzisiaj już dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do następnego, cześć!